Dlaczego ubezpieczyciel pomija koszty robocizny fachowców i jak udowodnić, że remont naprawdę kosztuje więcej? Masz kosztorys, w którym robocizna to śmiesznie niskie kwoty? To częsta praktyka. W wielu kosztorysach przyjmuje się stawki sprzed kilku lat lub uśrednione dla całego kraju, które nie mają wiele wspólnego z realiami rynkowymi. Koszty robocizny to dziś jedna z największych pozycji przy remoncie. Wielu ubezpieczycieli nadal bazuje na starych tabelach lub standardowych bazach programów kosztorysowych. W efekcie w kosztorysie widzisz 25 czy 30 zł za godzinę pracy, podczas gdy lokalne firmy remontowe liczą 60 do 80 zł, a często nawet więcej. Różnica? Kilka tysięcy złotych mniej na Twoim odszkodowaniu. Zgodnie z zasadą pełnego odszkodowania świadczenie powinno pokryć rzeczywiste, uzasadnione i niezbędne koszty przywrócenia mienia do stanu sprzed szkody. To oznacza, że ubezpieczyciel powinien brać pod uwagę stawki obowiązujące na lokalnym rynku, a nie uśrednione dla całego kraju. Jak możesz to udowodnić? Zbierz 2-3 aktualne wyceny od lokalnych firm remontowych. Zrób zrzut ekranu z ogłoszeń, np. portali usługowych z podobnymi stawkami. Dołącz je do odwołania jako porównanie z kosztorysem towarzystwa ubezpieczeniowego. Jeśli możesz, zleć niezależną wycenę rzeczoznawcy, nawet prosty kosztorys powykonawczy lub przedmiar prac. Takie zestawienie to konkretny dowód, że robocizna została zaniżona. W połączeniu z dokumentacją zdjęciową i opinią eksperta daje to mocną podstawę do skutecznego odwołania. Jeśli Twój kosztorys wygląda podejrzanie tanio, prześlij go do nas na kalkulatorszkód.pl. Nasz niezależny rzeczoznawca sprawdzi, czy przyjęte stawki robocizny są zgodne z realiami rynku i powie Ci, ile naprawdę powinna wynieść wypłata.